Dzień dobry, moi drodzy, przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Stary znajomy, stary towarzysz.
A tutaj ekspert Witold tutaj.
Dokładnie.
Byliśmy, byliśmy w Chorwacji.
Nie tylko w Chorwacji.
I nie tylko w Chorwacji właśnie, byliśmy też w Bieszczadach. Co cię udziebało?
No, coś mi uwaliło.
O matko.
Latają jakieś syf.
No dobra. Wracając do tematu. Jesteśmy dzisiaj gdzie? Jesteśmy gdzie?
Nad Świdrem.
Oto jest Świder. Tu jest ujście Świdra do Wisły. Świder jest piękny dzisiaj. A co to mamy? Co to jest? Ty wiesz co, Witoldzie? Co to jest? Nie wiesz.
Nie wiem.
A, ja wiem. Głuk. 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 Dobra. W następnym ujęciu powiemy coś więcej.
Jak ty tam mówisz na dole, nie? Bo ty mówisz coś takiego, o tu mamy Świder i idziesz, nie? I ja na przykład pomyślałem, żeby powiedzieć, że jest dużo wody.
No, także jesteśmy sobie tutaj teraz na plaży przy ujściu Świdra. Nagrywam to teraz szybciutko, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo idą nudesy. Jak ci się leży?
Wybornie.
Wybornie. Mi też. Uwaga, uwaga! Znalazł się śmiałek, który, który właśnie wszedł do wody
Śmiałek. Śmiałek, śmieszek.
i sprawdza, jak to wszystko wygląda tutaj. Zimna, mówisz?
Zimna. Rwista.
A brudna?
No właśnie tak się zastanawiam, bo nie wygląda tak źle, a tak na logikę powinna być brudna.
To ja też spróbuję. A, zimna faktycznie. Ale lodowata, powiem wam. Lodowata. I co? Czego szukamy? Muszelek? O, tam, tam wir?
Garbu.
Nie, to nie jest wir. Jakiś konar.
Konar jakiś.
Faktycznie jest tutaj. Ale orzeźwiająco, orzeźwiająco. Na pewno. Opa. No, także mamy już popołudnie. Pogoda się troszeczkę zrywa.
Czy masz jakieś marzenie?
Czy mam jakieś marzenie? Mam dużo marzeń.
Ale takie, które byś chciał w tym momencie
Tak, chciałbym, żeby mój kolega ekspert był mega sławnym youtuberem i żebym ja mógł się tak pławić w blasku jego chwały i mówić, znałem go, nim był sławny.
luksusa. Zanim się zdziadział albo spieprzył, tak? Nie, nie, moi drodzy, ja się nie spieprzę. Dobra, zawijamy się powoli, ponieważ wiaterek nam przeszkadza w opalaniu się.
Nie no, jest zimno, ciemno. W ogóle nie tak miało być.
No, Hiszpania to jednak nie, nie, nie ta Hiszpania co kiedyś.
Jest. No, i co opowiadałem, że w U S A, bodajże, wydaje mi się, babka kupiła taki piękny domek w zimie i miała domek na takiej skarpie z widokiem na taki potok, który przepływał przez jej działeczkę. No i mówi, Boże, jak prześlicznie, kupiła go za kupę kasy. A potem okazało się, że nad tym potokiem w lato, jak się zazieleniło i tak dalej, i zszedł lód, była taka piękna plaża. Tylko że cała wieś przychodzi <laughs> i tam na tej plaży rozkłada boomboxy, grille, Bóg wie co. I mówią, kurda, nie, ale to chyba było w U S A. Yy, chociaż może w Polsce? W ogóle w U S A to by odstrzelili z drugiej strony. No ale to, wydaje mi się, że w U S A, no. No i w każdym razie i, e, mieszkańcy wsi mówią, że zawsze mogli przychodzić na plażę, bo poprzedni właściciel pozwalał. Ona mówi, że nie może spokojnie w swoim domu siedzieć, bo za oknem ma po prostu miliony jakichś golasów i dzieci biegających i krzyczących, sikających i zostawiających śmieci oczywiście. No i jest właśnie konflikt, o, tak ładnie powiem. Taka ciekawostka.
I co w związku z tym, jak myślicie, jak się to wszystko zakończyło? Wiesz?
No wiesz, no jak ja oglądałem, to ten konflikt trwał, nie? No ona, a ona chyba zabroniła im wchodzić, oni ogólnie zaczęli ją piętnować, tam ogólnie trwał, trwał problem, nie?
Czyli konflikt trwa.
A babka mówi, że kupiła ziemię i jakby chce mieć święty spokój po prostu, nie?
Mhm. A my teraz udajemy się wzdłuż naszej rzeki pięknej, rzeki Świder. Tylko musimy jeszcze złapać tą karimatę, bo patrzcie, łap... <laughs> Zobaczcie, moi drodzy, jak pięknie wieje. I teraz, moi drodzy, jedziemy w tym kierunku pięknej rzeki Świder, w przeciwną stronę, w przeciwległą, w przeciwległą stronę, w tamtą jedziemy, a tutaj jest ujście tej pięknej, naszej pięknej rzeki do Wisły. Więc ruszamy.
Także moi drodzy, powolutku uciekamy, kończymy dzisiejszą przygodę. Rozpadało się, deszczyk pada, a my musimy uciekać na pociąg, bo będziemy mokrzy. Jeszcze spójrzmy sobie tutaj i tutaj i pod mostem jesteśmy. No, także do miłego. Do miłego! Panie, pada! Pada? Pada! Moi drodzy, <laughs> nie ziewaj. Moi drodzy, kończymy tą przygodę w naszym pięknym, słonecznym kraju. Chcesz coś powiedzieć, Witoldzie?
Pozdrawiamy Józefów, doskonała pizza tam jest.
Której nie próbowaliśmy. Mniam, mniam.
A ja próbowałem, ale nie dzisiaj, ale jest przepyszna. Pizza z radości.
Próbowałeś?
No pizza z radości, nie znasz?
Nie znasz. Naprawdę próbowałeś?
Warto poznać, ale jest droga.
Aha. Widzowie, złożymy się, złóżcie się i spróbujemy, zrobimy test, ok? Prawda? Pasuje?
Pasuje.
No. Także dziękuję wam za tą przygodę, że doczekaliście do tego momentu filmu. Wierzę, że wam się nie podobało. Do widzenia.